Zatrzymaj. Głośność powiadomienie 0%.
Cześć kochani, chodzimy po Marywilskiej, szukamy dla mnie butów do konnej jazdy, bo w końcu chciałbym pojechać sobie, przejechać się na jakimś koniku. No i szukamy, szukamy i po prostu nigdzie nie ma, nie? W ogóle same damskie, ale znalazłem jeden ładny bucik, powiem wam szczerze, o do konnej jazdy, proszę bardzo.
Wiesz co? Ty jesteś głupi.
Obszar powiadomień.
<laughs> Rewelacja. No zobaczcie, to jest wiele ładnych tu dziewczyny butów dla was, także polecamy Marywilska. Takie, takie.
A jakieś męskie, ale takie.
Są damskie ładne, takie jak coś do kolana, buty przeróżne. O nie, to już nie. No ale dla mnie na razie nic nie ma. Co Tomku? To ja wam pokażę tych bucików, żebyście może wy się zakochacie, przyjdziecie na zakupy. Co tu mam na dole? O, na przykład mamy... O, ale fajne, jakie kolorze?
Damian. Czarne.
O, ładne takie damskie, nie?
Dobrze, połóż to już.
Ładne są.
Już się wszyscy śmieją z tego.
A niech się śmieją, co? Grunt, żeby coś się przydatnego było dla moich wielbicieli.
Dobrze, już?
No, idziemy dalej. Papa. Dobra.
Pauza przycisk. Pauza przycisk.
Cena nie wiem.
Pauza przycisk.
Tomasz mówi, że to bardzo ładne jest.
Głośność powiadomienie 0%.
Jeans z bluzą połączony. O, ono chyba kosztuje, kiedyś patrzyliśmy, chyba kosztuje 120. Fajna, jest ciekawa. A do czego pasowała? Bo ono do spodni jakich niebieskich, nie?
No czarnych, niebieskich.
No, no. A tu niżej co jest? A taka, że bluza. Mhm. No ale my dzisiaj się skupiamy nad butami, prawda? A w ogóle gorące pozdrowienia dla pani Pauli Pałęckiej. Właśnie powiedziałem przed chwilą Tomkowi, że z reguły nas obserwujesz często, więc też dla ciebie przede wszystkim te buty będę pokazywał.
Przepraszam. A ile kosztuje to?
No mówiłem, że 120, a nie więcej, no.
125.
Takie coś, no to chyba za bardzo nic ciekawego, bo Tomasz nie zwrócił na to uwagi. No ale mówię, no, rzecz gustu.
I tylko taki kolor. Taki jasny jeans nie ma, nie ma.
Pauza przycisk. Pauza przycisk. Pauza przycisk.
Tu właśnie jakieś buciki dorwaliśmy.
Głośność powiadomienie 0%.
To ja bym już bardziej wolał ciszej. Bo te są fajnie wyprofilowane, uważam. Tylko czy nie za niskie. Ja już gdzieś jedne szare fajne widziałem, buciki takie bardziej zimowe, ale też takie, a tak wam pokażę. To jest męskich, nie? O, tu są, a to są już takie zimowe. O nie, to jest takie, nie w moim typie. Tu takie buty. Nie, nic takiego. Takie dla osoby starszej. Bardziej tutaj są damskie już chyba buciki. Tak, na zameczek takie. Mam nadzieję, że widać będzie.
Są też fajne, przeczyste widzieliśmy ostatnio. Takie buty jak teraz są na czasie. Tu macie klapeczki takie. O, troszeczkę macie damski, widzicie? Z futereczkiem. O. No takie zimowe bardziej. O, to taki śmieszny. <laughs> Śmieszne, ale czy one ładne są. No, rzecz gustu, nie? Tu na górze macie też buty. Tomek biedny szuka. O, ten jest ciekawy, już wam pokażę. On ma taki jakby z takim czymś jest, nie? On jest na wyższej takiej tej. Hop, tak i hop. Z takim futereczkiem. No. I postawię. Muszę teraz postawić, nie? Dobrze, Damianie, grzeczniej. Proszę. Tak, to samo. Tu taki... Dobra. Jest dla kobiet jest fajny wybór. O, też takie wyższe, nie? Mogło być do konnej jazdy, by ktoś chciał. Proszę bardzo. Cen nie mówię, bo zapraszam na Marywilska 44. A ceny są różne, od 60 zł, tak do 100, 150. O, tu takie są. O, to są na wyższym już. Te są już na wyższym, nie? Tu jeszcze wyżej są jakieś buty. O, co to jest? Co to ma być? A, to są Adidasy jakieś. Nie. Dobra, i teraz z drugiej strony jeszcze zobaczymy. Też tu macie damskie buty. Co?
Nie ma.
Nie ma? Nic.
Jest tutaj taki jeden.
O, ten jest ciekawy bucik. Ten jest ciekawy.
Słyszysz?
Tak, słyszę.
Takie mogą być 43 na konia.
Aha. Pokaż.
I to jest tak bardziej pod męski zrobione.
Na pewno.
Tak, tylko że 170 zł.
Wyższe ma podbicie. Dobra, ale wyższy, no z reguły buty do konia kosztują po 4000 nawet, tak? Na Chmielnej. On ma wyższe podbicie.
No dobrze, ja nie mówię o 4000, a ty wiesz ceny, to ty wiesz, można 80 tysięcy zapłacić.
Cicho. No ja wiem, ale mówię tak jako przykład, tak? Tylko Tomek ma wyższe podbicie, jak damski troszeczkę, wiesz?
No, nie dawaj przykładów takich.
Wydaje mi się. I co, jak teraz no takim wsiadłem na konia, to wiesz, jaka była beka na YouTubie? Bo mega beka, nie? No nie mogę sobie pozwolić, no. Co wy na to? Pani Paula, co pani na takiego buta, żebym siadł na konia? O to też fajne, takie damskie. Śmieszne. Ja lubię znowu takie wymyślne buty, nie takie proste, zwykłe, ale takie wymyślne i takie staram się wam pokazywać. Tutaj jakiś taki, nie wiem, tu.
Większego? To jak największy. No.
Tu taki też zwykły półbucik.
To te by były fajne.
Mhm. O.
Da radę?
No jest, butów a butów. O, tu też taki fajny, też mi się podoba, bo on taki jest troszeczkę inny.
Zobaczymy. Wejdę to wejdę, nie wejdę to nie wejdę, no.
Nie wejdziesz?
Co takie brąz są?
No bo ty masz... Tak. Stoi. Stoisz, stoisz, dobrze.
Tak.
Pokaż. O. Aha. Ale też chyba dam.
120.
O, to chyba męski nawet, co?
No to poczekaj, pani tutaj przyniesie.
O. Proszę bardzo.
Zaraz zobaczymy. Czy ja mam tu gdzieś
Brązowy, tak? Aha. Myślę, że może przymierzę? Co myślicie, kochani? Nie? Dobra. Dobra, to jeszcze wam pokazuję, zaraz sobie przymierzę. Tu jeszcze patrzę coś dla was ciekawego, dziewczyny. A, też takie mniejsze. Mhm. Ojejku, no najwięcej jest dla kobiet fajnych rzeczy. Nie, taki z futereczkiem tu jeszcze macie. Co?
A jeszcze jeden numer większy nie mam.
Tak, tu taki jest taki, cały taki, nie wiem jakim kolorze, ale...
To te by były fajne.
Nie? A będzie miała pani? Na razie nie ma. Tu taki jakby bucik, tak. O, biegówka chyba, co? Jak myślicie? Boże, czemu kobiety mają więcej fajniejszych rzeczy?
Fajne.
Ja czasami się nie dziwię dla osób niektórych, że chcą zmienić płeć, bo naprawdę można pięknie wyglądać. Nie, nie, spokojnie, ja tą swoją płeć lubię, ale
Dobrze, Damianku. Nie ma.
drag queenki naprawdę mają nawet co robić. <laughs> Te są też mega śmieszne. No. I co tam, Konstanta, za ciasne?
O jeden numer, gdyby był większy, to bym wziął.
O, no dobra.
No bo wiadomo, że ja na spodnie będę musiał założyć, nie?
No ja też nie. Ty to jeszcze masz te krótkie buciki, nie? To w jakim kolorze jest ten but?
Damian, czarne, zostaw to.
Tylko patrz, jak ciekawe się pokazuje. No ma takie różne to jest takie dodatki jakieś.
Dobra, idziemy.
No dobra, a chyba najwięcej czarnych tu butów jest, nie? O, o, tu macie takie, proszę bardzo, dziewczynki, nastolatki, halo z cekimkami.
Różnego koloru.
Bajka. Jaki to się ten dział nazywa się?
Co?
Ten dział numer jaki ma?
Dział numer jaki ma?
No.
To jest z butami, no. Dział.
To jest F, G, to jest hala, jaki to jest ten? F ile?
F52, zapraszam. Widzicie, jak dziewczyny, jakie ładne buciki?
No.
Naprawdę. Normalnie tylko na randkę się wybrać. No.
A z takich coś takiego, na przykład, tylko że to.
Tu na górze, co mam na górze? Takie szmaciaczki, szmaciaki, o takie proszę. Nie, normalnie, nie, no nie, takie trampki dla nastolatki, normalnie, nie.
Dobrze. Chodź, Damian.
To idę, to ma cekiny?
Damian.
To ma cekiny?
Tak.
Nie no, bajka, nie. Nie no, mi się te nie podobają. O, te mi się bardziej już podobają.
Damian, ja stąd wychodzę.
Już, już idziemy, tylko pokazuję, o, jakie fajne. No, bo trafiłem na fajniejsze buty, no.
Dobrze, chodź już.
Teraz już obchodzę dookoła, już idziemy. O Boże, on jest okropny, nie? Już wychodzimy, Tomaszku. O, takie mnie. To na pożegnanie dziewczyny, nie? Jak dacie z buta, nie? <laughs> Nie pogadasz, nie? <laughs> O matko. O, uwielbiam te chwile, kiedy mogę dla was filmiki kręcić. Gdzieś tam w sklepach. No dobra. Dobra, wychodzimy, bo on zaraz mnie w ogóle, wiecie. Już, Tomeczku, wychodzę. O Jezu, już, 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 już wychodzę. No, no, no. Uwielbiam takie chwile. Ach. Nic tu ciekawego nie ma, nie?
Tu masz takie jeszcze.
Co? Męskie?
Krótkie.
Krótkie, no właśnie, w jakim kolorze? Czarne czy brązowe?
Czarne.
Co?
Czarne.
Noweczek z bakulaku z futerkiem. A nie te siwe nie byłyby ładniejsze, co widziałem tam?
Posłuchaj mnie, idziemy stąd. Proszę to wyłączyć.
Ile kosztuje tu? Ile to kosztuje tu?
Nie wiem.
Zapytaj się, bo tam kosztowały 110.
Idziemy, Damian. Następne.
Dobra.
Pauza. Przycisk.